Dziś przyjrzymy się kilku motywom literackim, które możemy rozwinąć w oparciu o Przedwiośnie Stefana Żeromskiego. Motyw Arkadii. Rodzajem Arkadii jest w powieści Majątek Wielosławskich Nawłoć. Jest to szczęśliwy zakątek, dworek ziemiański ukazany na wzór Soplicowa. Cezary został tu zaproszony przez swojego przyjaciela z czasów wojny polsko-rosyjskiej, Hipolita. W Nawłoci panuje serdeczna i życzliwa atmosfera, również staropolska gościnność. Mieszkańcom Nawłoci czas upływa bardzo przyjemnie, upływa ten czas na jedzeniu smacznych posiłków, na rozrywkach, takich jak spacery, jazda konna czy bale. Właściwie wszystko tu ma swoje miejsce i czas. Co ciekawe, służba to ludzie, którzy od lat służą w dworze, są traktowani niemal jak członkowie rodziny. W związku z tym darzą swoje, swoich państwa bezgraniczną miłością. Posiłki to cały rytuał. Do stołu może zasiąść choćby jedna osoba, ale nawet dla niej podaje się wówczas mnóstwo różnych potraw, oczywiście świeżo przygotowanych. Zatem życie upływa tu na beztroskich zabawach, w towarzystwie dam. Mieszkańcy Nawłoci żyją w swojej własnej Arkadii. Nie obchodzi ich, co się dzieje poza granicami ich małego królestwa. Szlachecka Arkadia opisana przez Żeromskiego wyraźnie ma się ku końcowi. Właściwie to jest jej ostatni kres. I w czasach drastycznych nierówności społecznych ta Arkadia ziemiańska no, musi odejść w przeszłość. Motyw buntu. Zaniepokojony wydarzeniami rewolucyjnymi Żeromski opisał rewolucję w powieści, chcąc być może przestrzec rodaków przed tym krwawym przewrotem. Rewolucja w Baku jest buntem krwawym, jest buntem okrutnym, ukazanym w sposób odrażający. Efekty walk rewolucyjnych przypominają sceny z apokalipsy. Ulicami płyną potoki krwi, na każdym kroku widać rozkładające się zwłoki zabitych. No, jeszcze wyraźniejszym ostrzeżeniem, a może nawet krzykiem przestrogi jest ostatnia scena powieści, czyli manifestacja robotników i ich marsz na Belweder. Motyw domu. No myślę, że tu możemy odwołać się do szklanych domów. To jest mit, który pokazuje synowi Seweryn.
W tych domach żyją ludzie szczęśliwie. W zimie domy ogrzewa przepływająca między ścianami gorąca woda. W lecie ta sama woda chłodzi ściany. Mieszkania są na bieżąco myte, panuje w nich czystość, zaprojektowane są estetycznie, funkcjonalnie. No, wiemy, że Cezary po przyjeździe do Polski widzi, jak bardzo ta wizja ojca odbiega od rzeczywistości i brnąc w błocie wśród odrapanych budynków stawia takie retoryczne pytanie: i gdzież są te twoje szklane domy? A więc taka utopijna wizja, a raczej marzenie. Motyw dworku. No myślę, że tu również możemy odwołać się do Nawłoci, do dworku państwa Wielosławskich, która została przedstawiona w powieści na wzór Soplicowskiego dworu z Pana Tadeusza. Tu bardzo podobnie jak w Soplicowie, wszystko ma odpowiedni czas, wszystko jest związane z odpowiednim rytuałem. W dworku są też wierni służący, Wojciunio, Maciejunio, którzy uwielbiają swojego państwa. Myślę, że tutaj przy tym motywie możemy wykorzystać dokładnie to, co powiemy przy Arkadii. Motyw idealisty, idealizm. No tu chyba znowu odwołamy się do utopijnej wizji szklanych domów. Okazuje się ta wizja jedynie mrzonką. Kiedy Cezary przyjeżdża do Polski, dostrzega tu zupełnie inny świat. Wszędzie jest brudno, szaro, budynki odrapane. Ludzie okazują sobie no, raczej nieżyczliwość, są prymitywni, prymitywni i nietolerancyjni. Zatem ta wizja szklanych domów jest taka idealistyczna i utopijna. Motyw kobiety. No, kobiet mamy wiele w tym utworze. Dla przykładu Laura Kościeniecka. Kobieta, która emanuje zmysłowością. To jest młoda wdowa po bogatym literacie, dziedziczka Leńca, piękna, energiczna, pełna życia, temperamentu. Jest typową arystokratką, jest egoistką, jest kobietą amoralną. Wychodzi za mąż dla pieniędzy. W związku z tym oprócz kandydata na męża szuka młodego, przystojnego kochanka. No i okazuje się, że Cezary doskonale spełnia jej oczekiwania. Laura nie jest zdolna do prawdziwej miłości. Małżeństwo z Barwickim argumentuje potrzebą bezpieczeństwa finansowego i ocalenia swojej reputacji. Natomiast tak w rzeczywistości nie kocha ani męża, ani, ani Cezarego. Niewątpliwie jest kobietą piękną, zmysłową. Jest świadoma swoich powabów. Cezary Baryka wzbudza w niej pożądanie. No i to ona aranżuje spotkania, schadzki. No jest szalona, jest gotowa kochać się w powozie, w parku, pociąga ją ryzyko. To jest taki typ kobiety demona. Cezary czuje się przez nią opętany, ulega jej no właściwie we wszystkim.
Motyw matki. Tutaj pojawia się motyw matki poświęcającej się bez reszty dla swojego dziecka. Wielką rolę we wczesnym okresie młodości Cezarego pełniła matka, Jadwiga. Została ona przedstawiona jako kobieta pełna heroizmu, poświęcenia dla swojego lekkomyślnego, niedojrzałego syna, entuzjasty rewolucji rosyjskiej. No i narażając własne życie, narażając własne zdrowie, zdobywa żywność, pragnie chronić Cezarego przed jego własną młodzieńczą głupotą. Jadwiga umiera, nie wytrzymując trudów życia w ogarniętym chaosem Baku. No i dopiero wtedy Cezary docenił jej poświęcenie i jej miłość. Motyw miasta. W powieści zostały ukazane dwa miasta. Pierwszym jest Baku. Jest to miasto dzieciństwa i młodości Cezarego. Nie jest to miejsce spokojne, bezpieczne. Rewolucja spowodowała, że Baku zostało zmienione w ruinę. Wszędzie szerzą się mordy, gwałty, ludzie są śledzeni, sterroryzowani, zmuszani do ciężkiej pracy. Drugim miastem jest Warszawa. Warszawa również jest miastem zniszczonym, zdegenerowanym. Dla Cezarego jest to daleka ojczyzna, którą znał jedynie ze wspomnień matki i z wizji szklanych domów. No i była ona jakimś takim nierzeczywistym mitem. I kiedy po rewolucji w Baku znalazł się w Warszawie, no jego wyobrażenia o idealnej rzeczywistości stały się zupełnie odmienne. Zamiast pięknych, zadbanych domów zobaczył brudne, odrapane, szare budynki. Więc ten rzeczywisty obraz miasta stał się w ten sposób zupełnym takim zaprzeczeniem tej wizji szklanych domów. Motyw miłości. Uczucie Cezarego do Laury Kościenieckiej niesie z sobą tragiczne konsekwencje. Bohater trafia do dworków na Włoci jako przyjaciel Hipolita Wielosławskiego, który zaprasza go do siebie z wdzięczności za uratowanie mu życia na froncie podczas wojny polsko-bolszewickiej. No i w Nawłoci Cezary poznaje szlacheckie życie, tradycje, obyczaje, no i podczas pobytu nawiązuje romans z Laurą. Od tego czasu oboje połączy namiętna, zmysłowa miłość, która no, zakończy się wielkim skandalem. Narzeczony Laury, Barwicki, przyłapie kochanków i wyrzuci Cezarego z dworku.
Jest również motyw miłości do ojczyzny. Żeromski podejmuje w powieści temat miłości do własnego kraju. W czasie pierwszej wojny światowej Seweryn dezerteruje z wojska carskiego i wstępuje do Legionów Polskich. Wraca później do Baku, żeby zabrać rodzinę do wolnej już ojczyzny. I opowiadając synowi o szklanych domach w Polsce, tak naprawdę śni swój sen o ojczyźnie. Jest to jednak wyobrażenie idealistyczne. No i przekonał się o tym Cezary, który przyjeżdżając do Warszawy zobaczył kraj ojczysty pogrążony w ruinie. Również motyw naprawy państwa możemy rozwinąć w oparciu o ten utwór. Żeromski podjął temat naprawy państwa, ukazał w powieści trzy koncepcje ustroju odrodzonej po ponad stu latach niewoli Rzeczpospolitej. Nie opowiadał się za żadną z tych koncepcji. Pierwsza koncepcja to koncepcja szklanych domów. Już wiemy, że jest to utopijna wizja, to marzenie, to wiara w postęp techniczny, w, postęp, w potęgę wynalazków. Druga wizja to tak zwana gajowszczyzna, czyli powolne reformy, które proponuje Gajowiec, a więc zabezpieczenie granic państwa, stabilizacja pieniądza, wzmocnienie armii, rozwój gospodarki, upowszechnienie oświaty. I trzecia koncepcja komunistyczna, koncepcja Lulka, czyli rewolucja, w wyniku której do władzy dojdą komuniści. No, tego Żeromski bardzo się obawiał i, i, i chciał przestrzec rodaków przed rewolucją i przed konsekwencjami rewolucji. Motyw ojca. No tutaj Seweryn Baryka. Seweryn występuje tu jako ojciec wzór, jako taki autorytet, człowiek budzący marzenia, wskazujący życiowe cele. Dla Cezarego ojciec to uosobienie miłości, troski. Syn jest jego radością życia, stwarza, stwarza mu jak najlepsze warunki, chce, żeby miał szczęśliwe dzieciństwo. Ta idylla kończy się wraz z wybuchem pierwszej wojny światowej, kiedy Seweryn wyrusza na front, liczy, że działania wojenne szybko się skończą. No tymczasem, kiedy ponownie spotyka się z synem, ich dom już nie istnieje. Żona Seweryna nie żyje, a syn jest skrajnie wyczerpany. Seweryn również jest poważnie chory, ma jednak jeszcze dosyć siły, żeby obudzić w synu marzenia o wolnej, niepodległej, szczęśliwej ojczyźnie. I wskazuje mu cel. Tym celem jest powrót do Polski, praca dla Polski, a wcześniej, jeśli zajdzie taka potrzeba, walka za nią. I Cezary rzeczywiście walczy w legionach Piłsudskiego, bierze udział w bitwie o Warszawę.
Motyw podróży, podróż czy też wędrówka. No, bohaterowie powieści odbywają podróż, odbywają wędrówkę marzeń. Cezary wraz z ojcem udaje się w podróż do Polski, która właśnie odzyskała niepodległość. Podróż prymitywnym pociągiem jest długa, jest uciążliwa. Seweryn Baryka, nie wytrzymując trudów tej podróży, umiera, ale wcześniej opowiada synowi o szklanych domach, które znajdują się w Polsce. Zatem obaj są szczęśliwi, że udało im się opuścić Rosję. Pełni są nadziei na przyszłość. No, podróż do Polski była przez nich wyczekiwana, była taką realizacją ich marzeń. Również motyw przyjaźni możemy rozwinąć. Wielki wpływ na rozwój i kształtowanie się osobowości Cezarego miały osoby, które poznawał w swoim życiu. Na przykład przyjacielem Cezarego został młody ziemianin Hipolit Wielosławski. Baryka uratował mu życie na wojnie z bolszewikami w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. I po wojnie Hipolit zaprosił Cezarego do swojego majątku, do Nawłoci. No i chciał, żeby Cezary ożenił się z jego kuzynką Karoliną. Bardzo ciekawie zrealizowany jest motyw tańca. Na balu w Odolanach Cezary tańczył kozaka wraz z Karoliną. Był to ich popisowy taniec, podziwiany przez wszystkich. W tym tańcu Karolina jest pełna dostojeństwa, manifestuje honor odrzuconej kobiety. No, Cezary, porwany skocznym rytmem, dzielnie jej towarzyszy, ale emocjonalnie jest chłodny, jest obojętny. On myśli cały czas o Laurze. No i chociaż na pozór tancerze wyglądają na doskonale się rozumiejących, to w rzeczywistości ten taniec oznacza ostateczne rozstanie Karoliny i Cezarego. Zupełnie inaczej sprawa ma się podczas tego samego balu, kiedy Cezary tańczy z Laurą, swoją kochanką. Ich taniec przesycony jest erotyzmem, jest podwójnie wyrafinowany, bo zafascynowani sobą muszą się jednocześnie ukrywać przed gośćmi, muszą strzec przed czujnym okiem narzeczonego Laury. Więc oboje się pożądają, a taniec staje się dla nich okazją do wzajemnego zbliżenia. Motyw wsi, prowincji. No tutaj Chłodek należący do dziedziców Nawłoci. Jest to miejsce tragedii nędzarzy, którzy żyją w opłakanych warunkach, którzy starców wyciągają zimą na mróz, by szybciej zmarli. Sami wiodą egzystencję no, podobną do życia zwierząt, których głównym zmartwieniem jest codzienna porcja wyżywienia, no a niełatwo je zdobyć. Obserwując wegetację mieszkańców Chłodka, Cezary jest przerażony tym widokiem.
I wybór. Przed wyborem koncepcji ustroju nowej, odrodzonej Polski staje znowuż główny bohater Cezary. Po przyjeździe do niepodległej już Polski szuka idei, którą chciałby wybrać i której chciałby się poświęcić. No, ma do wyboru dwie drogi, dwie racje. Jedna to komunizm głoszony przez kolegę Lulka i jego towarzyszy. Druga to program reform Szymona Gajowca. Cezary nie może zaakceptować w pełni żadnej z tych dróg, ale też wciąż nie może znaleźć własnej drogi.